Siema, ja jestem Michał, to jest kanał Po prostu Klocki, a dzisiaj mamy kolejny haul klockowy, czyli serię, w której pokazuję Wam moje zakupy, ale jak już wiecie po tytule nie tylko, bo zdarzą się też prezenty, bo dzisiaj właśnie mamy m.in. prezent od chłopaków z Cebulowej Ekipy oraz moje zakupy na wielkim otwarciu LEGO Store'a w Poznaniu. No i pewnie też później dowiecie się właśnie, dlaczego tutaj znajdują się akurat te klocki, gdyż są one związane z otwarciem w Poznaniu. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na tym kanale, no i dalszego oglądania. Te dwie obecne tutaj paczuszki pochodzą kolejno z grupy na Facebooku, chociaż zakupiłem na OLX-ie, ale to już kiedyś Wam to tłumaczyłem. Po prostu umówiłem się z panem na wysyłkę OLX oraz z Vinted. Zaczniemy sobie może od tej przesyłki OLX. Pewnie Was dziwi tutaj ten znaczek pocztowy, ale po prostu pan ponownie wykorzystał kopertę, aby nie marnować nowej. Jest to naprawdę spoko rozwiązanie. A w środku mamy dwie figureczki. Nie będę ich może na razie wyciągał z tego woreczka. Jest to taka oto figurka jedna oraz taka druga. Zapłaciłem za nie 10 zł plus koszty dostawy, czyli jakieś tam 6 zł, czyli razem 16, a były mi one potrzebne do skompletowania mojego pierwszego zestawu LEGO, który już chyba kiedyś Wam pokazywałem, ale pewnie teraz gdzieś tutaj Wam się na ekranie on wyświetli. Ja zabieram już tutaj te śmieci oraz figurki. No i przejdziemy sobie do tej drugiej paczki, która jest zapakowana w jakieś pudełeczko po butach, tutaj owinięta srebrną taśmą, więc może być przez to mały problem z jej otworzeniem, gdyż srebrna taśma dosyć mocno trzyma. I jeszcze tutaj musimy sobie przeciąć. Ok, jeszcze tutaj jest zwykła taśma, oprócz tej srebrnej. Ok, tutaj było ewidentnie słychać, że taśma puściła. Jeszcze sobie może tutaj coś natniemy, aby było łatwiej się tam dobrać. No, trochę rozerwałem to pudełko, mamy jeszcze tutaj jakiś papier i w środku mamy taki oto batyskaf, który widzę, że troszkę się rozwalił, ale to nie problem go raczej odbudować. I drugi taki mniejszy batyskaf. Są one troszkę rozwalone i nawet nie mam pewności co do ich kompletności, ale żadnego z tych batyskafów nie miałem. Generalnie chyba nie mam batyskafu z LEGO, takiego, do którego można wsadzić figurki, a za te dwa zapłaciłem razem z dostawą 35 zł, więc jestem naprawdę zadowolony, po prostu poszerzę to moją kolekcję. Może kiedyś się do czegoś wykorzystam. Szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, jakie to są dokładnie zestawy, a raczej fragmenty zestawów. Ale i tak jestem zadowolony z tych zakupów. Także my przejdźmy sobie do dalszych paczek.
Ja właśnie wróciłem z Poznania, a konkretniej to z otwarcia czwartego już oficjalnego sklepu LEGO w Polsce, ale zanim przejdę do zakupów z tamtego miejsca, pokażę Wam jeszcze moje zakupy, których również dokonałem w Poznaniu, w salonie klocków. Są to elementy na wagę, nie ma ich za dużo, bo byliśmy tam z klockowym Kasprem dosłownie 10 minut przed zamknięciem, także czasu mieliśmy niewiele. Jeszcze tutaj jakiś jeden elemencik utknął w torbie, już się udało go wyjąć. Jak widzicie, są to głównie tile 2x4 oraz 1x4 w kolorze jasno-szarym, a zapłaciłem za nie bardzo niewiele, bo tylko 6,20, więc jest to naprawdę bardzo dobra cena, a te tile mi się przydadzą do moich różnego rodzaju projektów w mieście. Jeżeli chodzi o samo otwarcie LEGO Store'a, to podczas niego, jak staliśmy w kolejce, pracownicy co jakiś czas wychodzili i rozdawali zwykłe briki 2x4, aby się nie nudzić w kolejce. Ja zgarnąłem sobie skromne 5 brików, niektórzy tam brali garściami, kubkami. No to już była trochę moim zdaniem przesada, ale takie skromne 5 brików jako mini upominek do stania w kolejce nigdy nie przeszkodzi, że tak to ujmę. Ale teraz przejdźmy może do omówienia, jakie były gratisy. Gratisy były Star Warsowe, standardowe na święto 4 maja. Myślę, że tutaj wszyscy wiedzą, jakie były gratisy. A gratisem jedynym takim, że tak to ujmę, specjalnym na to otwarcie była żaglówka, którą ja posiadam. Za wydane 415 zł mogliśmy ją otrzymać. A ja wbrew pozorom nie zdecydowałem się na zakup rzeczy ze Star Wars, przez co tego właśnie oto gratisu nie otrzymałem. Ale zakupiłem sobie m.in. mały kubeczek Pick-a-Brick, który pewnie będzie jeszcze omówiony na innym filmie. Skoro nie robię osobnego haula z Poznania, to o kubeczku raczej osobny film zrobię. Dwie figurki z najnowszej serii z Muppetów i je tutaj zakupiłem tylko i wyłącznie po to, aby dobić właśnie tej kwoty 415 zł. Inaczej bym ich nie kupił. Największym zakupem z tego sklepu był zestaw 76905 z LEGO Speed Champions. Zapłaciłem za niego 230 zł, czyli cenę katalogową, co jest jak na ten zestaw bardzo dobrą ceną, bo jest on w ograniczonej dystrybucji, jest dostępny tylko w LEGO Store'ach, a jeszcze na dodatek na LEGO Shopie go prawie nigdy nie ma, bardzo szybko schodzi, osiąga naprawdę wysokie ceny na różnego rodzaju portalach aukcyjnych, a ja go po prostu chciałem mieć, bo mi się podoba. Także jestem naprawdę zadowolony, że udało mi się go zakupić.
Jak już wcześniej wspominałem, jako gratis otrzymałem tą oto żaglóweczkę z LEGO Ideas. No i tutaj po szybkim obliczeniu wychodzi na to, że moje gratisy, moje zakupy nie przekroczyły kwoty na ten gratis. Dlatego to jeszcze raz dziękuję Klockowemu Kacprowi, który pozwolił mi wziąć na swój paragon kubeczek Pick-a-Brick oraz pakiet z Marvela, dzięki czemu załapałem się na ten gratis. Naprawdę jeszcze raz za to dziękuję. I co ciekawe, załapałem się na jeszcze jeden tajemniczy gratis. Pomimo tego, że nic ze Star Wars nie kupiłem, to udało mi się załapać na kapsułę Dartha Vadera w gratisie. Także jest to naprawdę fajny, no i w sumie też sporo warte, unikatowy już poniekąd gratis. Zastanawiam mnie tylko, skąd LEGO nagle wzięło, nie wiem, jakieś 200 kapsuł Vadera do Poznania. Zwłaszcza, że jest to już dosyć stary zestaw. Nie wiem, ale naprawdę się z niego cieszę. Także to chyba tyle, co zakupiłem w Poznaniu. Jeżeli chodzi o same zakupy z Poznania, to to by było na tyle, ale udało mi się jeszcze znaleźć, a właściwie dostać taką oto uloteczkę od Składam Klocki oraz kilka gadżetów z grupy na Facebooku Let's Go Build, między innymi taka oto przypinka, naklejeczka oraz brelok do kluczy. Te gratisy to już jest własna inicjatywa grupy. Naprawdę fajnie, że udało mi się coś takiego zgarnąć. Także to już chyba tyle, co mogę powiedzieć o Poznaniu, a my przejdźmy do dalszych zakupów. Teraz chciałbym zaprezentować Wam zestaw, który może nie do końca jest moim zakupem, ale naprawdę bardzo chciałem go zdobyć i udało mi się to dzięki chłopakom z Cebulowej Ekipy, którzy podarowali mi go na moje 17. urodziny, a jest to McLaren Senna GTR z LEGO Technic. Tak on się prezentuje. Zestaw jest naprawdę piękny, naprawdę super i bardzo mi się on podoba. I jeszcze raz dziękuję chłopakom, że mi go podarowali. Jest to naprawdę genialny prezent, ale mało tego, nie jest to jedyny prezent, jaki od nich otrzymałem, gdyż jeszcze dostałem od nich taką oto siateczkę, a w niej trzy figureczki z serii 22. Ja nie mam jeszcze żadnej, a chcę mieć całą serię, więc podobno nie ma powtórek, bo chłopaki to sprawdzili, podobno nie ma powtórek, także naprawdę super. Pewnie już widzieliście opening, a jeżeli nie, to w najbliższych dniach się pojawi. I jeszcze raz dziękuję bardzo chłopakom za ten prezent, a my przejdźmy może już do podsumowania. Także w dzisiejszym filmie to by było już na tyle. Teraz w kadrze widzicie jeden, no właściwie to dwa zestawy, które najbardziej mi się podobają z tego wszystkiego, co wam tutaj pokazałem, czyli McLaren Senna GTR oraz Fordy z LEGO Speed Champions. Może jeszcze je Wam raz tak pokażę, gdyż są to dwa zestawy, z których jestem naprawdę najbardziej zadowolony, aczkolwiek wszystkie moje zakupy, jak i prezenty mi się podobały. No i to by było już na tyle. Dzięki za oglądanie, no i cześć!